Witam, tu Sanjaya, Jasna Strona Mocy. Dzisiejszym tematem będzie poznawanie tego świata. Poznawanie przez analogię. Tak jak przypuśćmy komuś coś opowiadamy, to się używa takiego zwrotu. To jest tak jak coś tam, to jest tak jak coś tam, to jest, czyli takie porównywanie i rozszerzenie. Dlaczego to działa? Ponieważ to wynika z drugiego prawa Logosu. To jest prawo zgodności. Gdyby prawa zgodności nie było, przez tak zwaną analogię nie można byłoby się uczyć i komuś coś tam opowiadać, żeby komuś zadziałać na wyobraźnię. Chodzi o to, że drugie prawo Logosu mówi, że wszystkie prawa są zgodne, czyli prawa, które tyczą się mrówek, tyczą się nas, tyczą się drzew i tyczą się całego świata. Tyczą się wszystkiego. Także możemy przez takie porównanie. Drzewo ma też swoją jasną stronę mocy i swoją ciemną stronę mocy. My mamy swoją jasną stronę mocy i swoją ciemną stronę mocy. Dzień ma swoją jasną i ciemną. I tak jest ze wszystkim. I zobaczcie, takie drzewo. Tyle mniej więcej, ile ma u góry, tyle mniej więcej ma na dole. Jeżeli nie ma tej równowagi, ma za mało w ciemności, czyli ma za mało korzeni, byle wiatr takie drzewo wywróci. Nas można byłoby podzielić według prawa dwóch, czyli według prawa biegunowości, na naszą jasną stronę mocy i ciemną. Czyli ta jasna to jest nasza psychika, to czego nie widać, a to co czuć i to coś, co ożywia nasze ciało, tylko jest ważniejsze. A ciało jest w tym momencie ciemną stroną. Jasna to jest psychika, a ciało to jest ciemna strona. Ale to ciało nasze również można podzielić na dwie części, tą taką bardziej jasną i bardziej ciemną. Najprościej to jest podzielić tutaj. Głowa jest tą jasną stroną do myślenia. Oczywiście samą głową nie myślimy, bo myślimy umysłem, głowa tylko bierze udział. I tą stroną ciemną. Wszystko podlega prawom tym samym, czyli rozwija się, czyli tak jest. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Jakiś początek, rozwój i potem to się kończy. Nawet fale na wodzie też mają charakter taki sam. Jest początek fali, potem jest maksimum, potem zejście fali. Wszystko tu jest falowe, bo wszystko tu jest zgodnie z prawami Logosu. Ostatnio dostałem na internecie taki Mądrowaty wpis. Jakaś kobieta tam napisała, jakoby była ode mnie mądrzejsza, że ja się mylę z tym logosem. I taki wykładzik mi strzeliła z takiego wyższego hinduizmu. Ja od hinduizmu się odciąłem, to jest religia, jak od wszystkich religii się odciąłem, tam nie ma żadnej poważnej wiedzy. Zarzuciła mi, że ja nie mam wiedzy, bo nie znam się na Wedach hinduskich. Nie muszę, tam nie ma wiedzy, która by mnie interesowała. Uważam, że najwyższą wiedzą jest logos. Ja hinduizm wertowałem, poznawałem 20 ileś lat temu, 30. Potem niedawno, kilka lat temu trafiłem na logos w Kybalionie i zorientowałem się, że to jest najwyższa wiedza ogólna, z jaką tu można się zetknąć. Tylko pomimo, że to jest napisane prostym językiem, jest to trudne do przyswojenia i nie każdego to interesuje. Tego hinduizmu, co ona tam przedstawiła, to się za bardzo zrozumieć nie da. Jakaś yoga maja, jakiś brahman bezkształtny, to tamto. Skąd ona to wie? A, przeczytała. A, bo ktoś napisał. Jak to mówią, papier wytrzyma wszystko, cierpliwy. Ten zarzut do mnie, że ja wyczytałem, że papier cierpliwy jest słaby, ponieważ ja to zbadałem umysłem i zobaczyłem, że te wszystkie prawa, te 7 praw logosu można zobaczyć w życiu. I one są tak spójne, tak logiczne, niczego podobnego nie ma i żaden człowiek by tego nie wymyślił. Ta wiedza musiała być dana z góry. Tylko tą wiedzę sobie trzeba przyswoić, poukładać i do niej się stosować. Zobaczyć, że ona jest widoczna na każdym kroku. A to, co ona tam napisała w tym artykule, jakaś yoga maja, jakiś brahman, to tamto, gdzie to widać? To są po prostu religijne dogmaty ubrane w takie ładne słówka. Dużo ludzi, tych takich kapłanów różnych, braminów czy innych tam księży, nauczycieli tak zwanych, że oni, żeby ukryć swoją niewiedzę, wymyślili takie skomplikowane słowa, dużo tych słów. I taki przeciętny Jan Kowalski słucha to i mówi: o kurde, jakie to mądre, ja nic z tego nie rozumiem. Wiedza jest prosta. Te 7 praw logosu są proste, ale minimum wysiłku i my widzimy, że te wszystkie prawa w życiu żyją. Na każdym kroku one są widoczne.
Gdyby nie było tego drugiego prawa Logosu, nie moglibyśmy przez tak zwaną analogię rozumować, porównywać i opowiadać. To nie miałoby sensu. Wystarczy zobaczyć na zwierzęta. Też mają głowę, tak jak my, też jakieś wypustki <laughs> mają pięciopalczaste czy jakieś takie inne. Jest bardzo dużo podobieństw. Także zachęcam wszystkich do poznawania Logosu i nie przyjmowania żadnych dogmatów. Niczego nie przyjmować na wiarę. Przemyśleć, czy to działa, funkcjonuje w życiu, czy nie. Bo jeżeli ktoś nie zna tych praw życia, to jest jak dziecko we mgle. Jest jak ćma w ogniu. Te prawa go zmucą, bo prawa życia dzielą się według prawa biegunowości na takie dwie części główne. Jedne bardzo milutkie, sympatyczniutkie, dające szczęście i drugie bardzo brutalne, ohydne, wstrętne, które miażdżą. To jest część Logosu. To nie jest to, że jakiś tam diabeł się wymknął jakiemuś Bogu. Po prostu tak działa ta maszyna, tak działa ten wielki boski Logos. A to po to, żeby takich leni zachęcić do nauki. Bo taki leń cierpi, nie chce się uczyć, bo jest ciemny, ale potem w pewnym momencie te cierpienie mu się nudzi i zaczyna myśleć. I sobie zadaje pytanie, a dlaczego ja tak cierpię? Bo nie znasz praw życia. Potem poznaje te prawa życia i jest lepiej. Przecież to jest takie proste, to jest tak jak z prawami ruchu drogowego. Ktoś, kto nie zna tych praw, to zaraz jakiś wypadek, na czerwonym świetle przejedzie, ktoś go puknie, potem policja, jest kara. A jak ktoś wie, jakie są prawa ruchu, to wie, że tu można pojechać szybciej, tu wolniej, tu trzeba się zatrzymać. Dokładnie tak samo jest w życiu. Muzyka, której ostatnio poświęcam tak wiele uwagi, również podlega tym samym prawom. Też jest jakiś wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Czasami nutki są wyżej, czasami nutki są niżej. Czasami trzeba się zatrzymać, jakąś zrobić pauzę. Także wszędzie są te same prawa. Nasz język też jest melodyjny. Czasami mówimy trochę w górę, czasami intonacja jest w dół, czasami robimy przerwę. W życiu to samo jest. Jesteśmy aktywni. Czasami działamy intensywniej. Potem jest mała przerwa. A potem znowu działamy. A czemu nam tak mówią, żeby wierzyć, wierzyć, wierzyć? Żebyśmy nie myśleli, bo im mniej myślimy, to oni mają więcej kasy. Mają po prostu więcej tępych, schorowanych, nędznych, wystraszonych niewolników.
Oni tak działają, żebyśmy się bali pomyśleć, a mamy możliwość. Bóg nam dał rozum, tylko trzeba go używać. A jak jest nieużywany, niewyćwiczony, to nie działa. Także zapraszam wszystkich do poznawania praw życia, bo to jest klucz do szczęścia, do wiedzy i nic nie przyjmować na wiarę. Żadnego kota w worku. Rozum to jest nasza główna broń. Tu jest rozum. A emocje, miłość jest zawsze niżej. Pierw rozum. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Sanjaya. I zapraszam wszystkich do naszej biblioteki. Tam są nasze wszystkie filmy. To jest nasza strona www.jasnastronamocy.info. Bo z YouTube'em i z Facebookiem to tak jest. Dzisiaj jest, jutro go może nie być. YouTube ileś razy już nam te filmy usuwał, a nawet nasze strony całe znikały, więc zapraszam na naszą stronę.